Szybki bisik nie byłby najgorszym pomysłem, prawda?
A więc szybciutko już teraz, szybciutko, drodzy Państwo, dla Państwa Swojaczka!
Przybyliśmy tutaj wprost z miasta Wojkowic, żeby zagrać pięknie, jesteśmy gotowi. Radości wam przynieść pomiędzy troskami. Zapraszamy wszystkich, pośpiewajcie z nami. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam. Marzena gada sopran, Renia jej altuje, Staś na bębnie słucha, Lodek mu wtóruje, akordeon śpiewa, Irka to już sprawa, więc śpiewajmy wszyscy, niech będzie zabawa. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam. Tadziu gra na skrzypcach, Romek gra na basie. Jeśli tylko chcecie potańcować w lasie, to już cały zespół, zwiemy się swojaki. Zapraszamy wszystkich dziś do naszej paki. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam. Śpiewajmy wszyscy, co w trawie piszczy, jesteście bliscy, wszyscy tutaj nam.
Dziękujemy, wielkie brawa! Swojaki! Dziękujemy wam serdecznie.
Dziękujemy Państwu pięknie, dziękujemy serdecznie, kłaniamy się nisko. Swojaki z Wojkowic!
Swojaki z Wojkowic, moi drodzy, nasi, nasi, swojscy, uwielbiani.